Pamiętacie kiwano, o którym mówiłam Wam na wiosnę? Zobaczcie, co urosło. Jest tego całkiem dużo. A ja dzisiaj muszę się bardzo pospieszyć, ponieważ zapowiadają przymrozki. Być może, że około 3 stopni kiwano mogłoby przetrwać, ale nie chcę ryzykować. Zcinam je i zabieram do domu. Mam już tyle. Oprócz kiwano trzeba było szybko schować przed mrozem, przed przymrozkami ostatnie cukinie i bakłażany.
Posadziłam 3 krzaczki kiwano. Pokazywałam Wam je na wiosnę. Miałam krzaczków więcej, ale troszeczkę rozdałam też. 3 krzaczki dały mi taki plon. Zobaczcie, ile tego jest. W tamtym roku, o tej porze, jak mniej więcej też zbierałam moje kiwano, miałam przynajmniej 10 okazów takich bardzo ładnie pomarańczowych. W tym roku wszystkie są zielone, no niektóre są tylko takie troszeczkę jaśniejsze, widać, że już zaczyna się ten proces dojrzewania. No i bardzo na to liczę, dlatego że już mi ślinka leci. Ale to nic nie szkodzi, bo przepraktykowałam przez zimę, one wszystkie bardzo ładnie dojrzeją. Tylko co zrobić, żeby dobrze się przechowywały? Ja sobie w tamtym roku też właśnie już sprawdziłam taki zwykły sposób. Rozkładam je na jedną warstwę. Tutaj sobie przygotowałam tacki, które mam potrzebne na wiosnę. Używam je jako podstawki do moich rozsad. Poukładam sobie te kiwano jedną warstwą, tak żeby każdy widzieć z osobna. Też zobaczę, które z nich mają jakieś uszkodzenia, bo oczywiście przy zbiorze zawsze coś może się zdarzyć. Na przykład tutaj jest takie delikatne uszkodzenie, więc albo sam pękł, i tutaj też, o. Albo być może, że ja gdzieś uszkodziłam właśnie przy zbiorze, kiedy mi na przykład spadł na ziemię. Tak czy inaczej, rozłożę sobie <clears throat> na tych tackach pojedynczo i w miarę dojrzewania będę sobie je zabierać i zjadać. Gdzie to będę trzymać? No na pewno nie na zewnątrz, bo to jednak jest ogórek egzotyczny, to tym bardziej. Będę trzymać te owoce, bo tak można by nazwać te owoce kiwano, no, poddaszu. Tam jest temperatura w okolicy 18 stopni, czasem troszkę mniej, czasem trochę więcej, w zależności od tego, ile jest słońca. Także no nic, trzeba to porozkładać i schować. Trochę jeszcze poczekamy, zanim zjemy, ale jest się czym cieszyć. I zobaczcie, że tylko 3 krzaczki wystarczyły, żeby aż tak dużo owoców zebrać. Naprawdę warto. No i gotowe. Rozłożyłam sobie w sumie na 4 tacki. 3 sztuki odłożyłam na zrobienie dekoracji w salonie. I teraz będę tylko czekać. Chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć jedną rzecz, dlaczego te tacki, a nie na przykład jakieś skrzyneczki albo po prostu gdzieś na półce. Gdyby któryś z nich się zepsuł, to tacka ochroni mi podłogę i wykładzinę. Także jest to taka dodatkowa ochrona. No i jeżeli będziecie sobie w przyszłości te kiwano takie przechowywać przez zimę, no to myślę, że to jest dosyć cenna wskazówka. No cóż, no to już wszystko. Teraz to już naprawdę czekam na jedzonko.